Co było najlepiej oglądanym programem w amerykańskiej telewizji? Spośród trzydziestu najbardziej oglądanych programów dwadzieścia dwa to finały Super Bowl, czyli mecze o mistrzostwo N F L najwyższego poziomu rozgrywkowego futbolu amerykańskiego w U S A. Ale żaden z finałów nie zdobył oglądalności wyższej od pewnego historycznego wydarzenia sprzed ponad pięćdziesięciu lat. Przejrzyjmy listę. Na dwudziestym dziewiątym miejscu walka Leona Spinksa z Muhammedem Ali z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku. Potem kilka finałów i policyjny pościg za O J Simpsonem. Ciekawym podpunktem jest miejsce siedemnaście, czyli transmisja filmu Dzień Później, który opowiada o wojnie jądrowej ze Związkiem Radzieckim. Dziesiątkę otwiera rezygnacja z prezydentury Richarda Nixona. Następnie mamy tylko finały Super Bowl, gdzie ten z ubiegłego roku uplasował się na drugim miejscu. No i nadchodzi pierwsze miejsce. Lądowanie na Księżycu. Dokładnie tak, osiągnięcie celu misji Apollo jedenaście dwudziestego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku oglądało między sto dwadzieścia pięć a sto pięćdziesiąt milionów.